Demonstracje robotnicze w Poznaniu, krwawo stłumione przez reżim, pociągnęły za sobą ciężkie ofiary w ludziach. Padło trzydzieści osiem osób zabitych, około dwieście siedemdziesiąt odniosło rany. Wiadomości o tragicznych zajściach w Poznaniu zajmują czołowe miejsca w dziennikach radiowych i prasie całego świata. Oto relacja o przebiegu wydarzeń poznańskich, zestawiona na podstawie informacji naocznych świadków, którzy w dniu wczorajszym i dziś zdołali dotrzeć z Poznania do zachodniego Berlina.
Wszystkie wiadomości o demonstracjach robotniczych i ogólnym strajku w Poznaniu wskazują, że krwawe te wypadki wynikły na tle ekonomicznym. Punktem wyjścia demonstracji robotniczych stała się wielka fabryka parowozów imienia Stalina, dawne zakłady Cegielskiego. Robotnicy tej fabryki od dłuższego czasu domagali się zmiany systemu premii i poprawy warunków ekonomicznych. Władze miejscowe ignorowały te żądania, wobec czego robotnicy wysłali przed kilku tygodniami delegację do Warszawy, domagając się, by premier Cyrankiewicz przybył do Poznania i zbadał sytuację robotników na miejscu. Rząd okupacyjny nie odpowiadał na te żądania. Delegacja robotnicza nie powróciła do Poznania. Wśród robotników zrodziła się wówczas myśl urządzenia strajku. W czwartek o godzinie ósmej rano robotnicy zakładów imienia Stalina przerwali pracę i wyruszyli pochodem w kierunku siedziby władz partyjnych, niosąc flagi narodowe i transparenty wyrażające żądanie poprawy bytu. Manifestacje miały początkowo przebieg spokojny. Pochód robotników posuwał się przez ulicę, zachowując zupełny porządek. Uczestnicy pochodu ustosunkowywali się uprzejmie do cudzoziemców, ułatwiając im przedostanie się do innych części miasta.